Witajcie! A więc ogólnie dawno nie nagrywałem, to chyba trzy miesiące minęły od ostatniego filmu. I przepraszam za takie nienagrywanie, ale szczerze nie wiem, co się stało. No, ale dzisiaj zwiedzimy sobie nowy update. Oczywiście zapraszam was na mojego TikToka, na którego też ostatnio nie za dużo wgrywam. I zapraszam was na mojego Discorda. I oczywiście zasubskrybujcie. I ogólnie przepraszam was, ale nie będzie odcinka z Fan Lobby, bo się nagrało, ale jakość była tragiczna, nic dosłownie nie było widać, bo miałem złe ustawienia w O B S-ie. A więc już nie ma tego halloweenowego vibe'u, tylko jest no taki... Jest pomarańczowo. Niestety wraz ze zniknięciem Halloween Update'u zniknęły moje... Ręka mi się zbagowała. Znowu. Zniknęły moje kochane pazurki, których niestety nie udało mi się zakupić po raz kolejny. A więc lecimy sprawdzić resztę rzeczy. I wydaje mi się, że nic więcej się nie zmieniło niż jeszcze kosmetyki w City. A więc tu macie pas jakiegoś takiego i jajo. To jest chyba balon, zobaczmy. Co to jest? O kuźwa, to jest ten do bicia. Miałem takiego, jak byłem mniejszy. No dalej Halloween kosmetyki zostały. Ale też pojawiły się takie jakieś nowe dziwne. Takie jak z katakumb. O, badge za free. I wróciły fall kosmetyki. W sensie fall flashback jest. I teraz, skoro nie kupiłem sobie niestety pazurków, kupię sobie tą patelnię. I tu jest jakieś dziwne przejście. Nie wiem, o co z tym przejściem chodzi. Under construction, ale pewnie się przekonamy w następnym update'cie czy coś. Tam coś jeszcze jest. Ale zanim tam pójdziemy, trzeba get fortune zrobić. Branching paths uncertain. Nie jestem dobry z angielskiego. Co to jest? Previous question, come back later. Okej. Tu są... A, tu jest jakaś scena. Halo. Subskrybujcie Kokluta. Tu coś jest. Co? Polls close in four days. Vote if you could time travel, would you rather visit the future, the past? Mm. Oczywiście, że the past. I ogólnie tu poszedł jeszcze jakieś są wielkie tutaj przebudowy, widzę. No i usłyszałem też, że są jakieś pewnie nowe mapy w arcade'zie, ale szczerze nie chce mi się tego sprawdzać. A, zapomniałem, przypomniało mi się dopiero. Mamy nowy tryb, obrońca! Mam tu dalej niedziałające znaczki Modded Lobby. I ogólnie pokażę wam na publiku, na czym on wygląda. A więc jest jeden taki duży ziomek i ląduje taka asteroida. I trzeba jej nabombić.
O, i jak ją rozbombisz, ty w sensie, to jesteś taki ogromny, i ja jestem ogromny. I mogę zrobić tak! Co to za... On ma jakąś... I muszę bronić tej asteroidy, bo jak ją zniszczą, to już nie będę duży. Jestem słaby w ten tryb, nie powiem, ale jest fajny. Już nie jestem duży. No, a więc jak ci się spodobał filmik po trzech miesiącach nieaktywności, to zostaw lajka i subskrypcję. Wbij też oczywiście na Discorda i TikToka. Postaram się częściej wgrywać na tym koncie na YouTubie, ale nic nie obiecuję. I do zobaczenia w następnym filmie.
Ba.